A to nasza Krysia próbuje sił. Z dnia na dzień idzie jej lepiej. No proszę. Niedługo chce być tutaj jedną z lepszych. No, juchu. Poszła jak burza. No, ty juchu. Macha tymi kijkami jak skrzydełkami. No. Fajnie jest. Wiecie co, jutro tu też przyjdziemy. Doszliśmy do wniosku, że nie ma co siedzieć i mówić, że jest odwilż. Odwilż może jest, ale przecież można jeździć. Co udowadniają te obrazy, prawda? Także dzisiaj jest plus 6 stopni tutaj. A jutro będzie dalej, może 8 stopni. Ale śnieg trzyma na tej zmarzniętej powierzchni. To do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.